Z Warszawy i mam przyjemność powiedzieć wam kilka rzeczy e, o tym, co e, wydarzyło się w moim życiu. I to nie będzie e, taka jakaś prelekcja, która będzie przekonywała was do czegokolwiek. Opowiem wam o tym, czego ja doświadczyłem w swoim życiu i powiem wam, e, w jaki sposób ja uniknąłem e, różnych złych rzeczy w moim życiu. Jeszcze inaczej. Powiem wam o tym, w jaki sposób wpadłem w różne złe rzeczy i w jaki sposób z nich wyszedłem. Jeżeli będziecie chcieli cokolwiek z tego wziąć, to weźmiecie. Jeżeli nie będziecie chcieli, to nie. Jesteście wolnymi ludźmi i macie absolutną e, suwerenność w decyzjach. E, I e, moi drodzy, mamy czterdzieści pięć minut. E, zdecyduj po prostu dzisiaj, czy będziesz chciał coś z tego wziąć. Ja miałem, moi drodzy, siedemnaście lat, kiedy zabiłem człowieka i trafiłem do więzienia. I to nie było pierwsze przestępstwo w moim życiu. To było już któreś z kolei przestępstwo. E, od kiedy pamiętam, od kiedy byłem nastolatkiem, miałem różnego rodzaju problemy z prawem. Kradłem, robiłem przeróżne rzeczy. Byłem sądzony przez różne sądy dla nieletnich. I e, kiedy skończyłem właśnie siedemnaście lat, doszło do tragedii i zginął człowiek. I to jest tak, że jeżeli ty e, zrobisz coś złego, jakąkolwiek złą rzecz, nie wiem, rzędu takiego, że coś komuś zabierzesz, skrzywdzisz kogoś w jakiś sposób, zawsze możesz przeprosić, zawsze możesz w jakiś sposób e, zrewanżować się. Natomiast kiedy ginie człowiek, nie możesz zrobić już nic. Człowiek zostawił żonę, zostawił sześcioro dzieci, a ja trafiłem do więzienia z perspektywą dwudziestu pięciu lat pozbawienia wolności. Wtedy pamiętam, prokurator, kiedy po raz pierwszy ze mną rozmawiał, to powiedział do mnie, że tylko dlatego nie będzie się domagał kary śmierci dla mnie, ponieważ e, popełniłem przestępstwo przed ukończeniem osiemnastu lat. Więc e, to był jedyny powód. On powiedział, że to, czego się dopuściłem, jest bestialstwem. E, wiesz, i to była tragedia, że ginie człowiek. Drugą tragedią było to, że ja, kiedy trafiłem do więzienia, to więzienie nie było dla mnie czymś, co mogłoby mnie jakoś zdołować specjalnie. Wiesz, ja się poczułem dobrze w więzieniu. Dlaczego się poczułem dobrze? Wiesz, mój, mój ojciec był alkoholikiem, był człowiekiem, który pił. On nie był może Złym człowiekiem pod tym względem, że był jakimś, wiesz, łobuzem, że bił nas. Nie. To był człowiek po prostu, który pił. Pracował i pił. Wyrzucano go z jednej pracy za picie, szedł do drugiej, wyrzucano go z drugiej. Był świetnym fachowcem, człowiekiem, który potrafił sobie radzić w życiu, ale nie umiał sobie poradzić z alkoholem. Pamiętam zawsze moją matkę, która jakby cierpiała w straszny sposób przez niego. Próbowała go zaszywać esperalem, próbowała robić różne rzeczy, to nie, to nie, nie dawało żadnych rezultatów. Facet potrafił wyjść na sześć miesięcy i nie wrócić, wiesz, do domu i wynosił z domu, kradł. Ja zawsze miałem e, jeden wielki dyskomfort w życiu. Zawsze czułem się gorzej niż inni moi koledzy w szkole. Zawsze widziałem, że nie mam ojca. I wiesz, tam w więzieniu spotkałem ludzi, którzy byli jak ojcowie. Jak ludzie, byli to ludzie, którzy powiedzieli: Artur, jest w porządku u ciebie w życiu. Wiesz, ten świat wywiera taki wpływ, że kiedy życie ci się sypie, to on do ciebie mówi: jest w porządku. Jesteś w coraz gorszej sytuacji, a, a świat mówi: jest okej, bo tak trzeba. Wiesz co, chcę ci dzisiaj powiedzieć, że nieważne jaki wpływ będzie wywierał ten świat na ciebie, to jesteś w stanie powiedzieć stop. I chciałbym, żebyś po tej, po, po tej dzisiejszej, po, po, po tym, co ci dzisiaj powiem, żebyś umiał powiedzieć stop temu, co proponuje ci ten świat. Żebyś był na tyle, żebyś miał taką umiejętność, żeby powiedzieć nie. Wiesz, bo twoje, jedno twoje nie jest w stanie załatwić bardzo dużo rzeczy w twoim życiu. Przez to, że ty pewnych, pewnym rzeczom powiesz stop, to inne się nie wydarzą. Bo tak naprawdę rzeczy w życiu się wydarzają w systemie łańcuchowym. Robisz tak i dzieją się rzeczy takie. Robisz tak, a dzieją się takie. To tak jak jest w przyrodzie, wiesz? Co zasiejesz, to i zbierzesz. Zasiejesz żyto, zbierzesz żyto. Nie ma takiej opcji, że zasiejesz żyto i zbierzesz buraki. Rozumiesz? Co siejesz, to żniesz. Takie są prawa. Widzisz, e, moja mama, kiedy przyjechała do mnie na pierwsze widzenie, to, to te kilka tygodni, które się z nią nie widziałem, doprowadziło do tego, że ona osiwiała zupełnie. Wiesz, to był szok, że, że ta sytuacja w ogóle następuje. I kiedy ja wyszedłem na to widzenie, to już miałem tatuaż na czole z napisem kocham wolność. Wiesz, i ona mówi: Artur, co jest grane? Ja mówię: mamo, jest dobrze. Rozumiesz? Nic nie było dobrze. E, I co jest ciekawego w tym wszystkim? Mój ojciec przestał pić. E, ogarnął się, zobaczył, że spaskudził swoje życie. Próbował odrobić. Rozumiesz? Próbował jakby naprawić to. Zaczął przelewać na mojego młodszego brata całą miłość, jaką, jaką mógł.
Zaczął być dobrym ojcem. Tak jak potrafił, tak jak umiał. Założył firmę, bo był człowiekiem naprawdę bardzo zaradnym. Zaczął zarabiać dobre pieniądze e, i postawił sobie za cel e, życiowy, że wyciągnie mnie z więzienia. Wziął jednego z najlepszych adwokatów wtedy w Warszawie, zaczął dawać łapówki gdziekolwiek mógł, żeby tylko mnie wyciągnąć z więzienia. E, I w konsekwencji zmieniono mi kwalifikację czynu i nie dostałem dwudziestu pięciu lat, tylko dostałem dziesięć, ponieważ nie, nie, mo- nie mogli mi udowodnić, miałem tak świetnego prawnika, że nie udowodniono mi motywu tej zbrodni, a więc dostałem dziesięć lat za pobicie ze skutkiem śmiertelnym. I kolejne jakby działania prawnicze doprowadziły do tego, że skończyło się na ośmiu latach pozbawienia wolności, a łapówki, przekupstwa mojego ojca doprowadziły do tego, że wyszedłem po dwóch latach i ośmiu miesiącach z więzienia. Po odbyciu jednej trzeciej kary. Takie było prawo. Dzisiaj już tego prawa nie ma. Dzisiaj można wyjść najwcześniej po odbyciu połowy kary. Kiedyś można było po odbyciu jednej trzeciej. Tylko trzeba było to umieć zrobić. I mój ojciec umiał to zrobić. Więc odsiedziałem dwa lata, osiem miesięcy, pięć lat i cztery miesiące zawieszono mi i wyszedłem na wolność. Ale miesiąc przed moim wyjściem mój ojciec jechał ze swoją wspólniczką i z jej córką podpisać kolejny kontrakt handlowy i wpadł pod ciężarówkę i zginął. I wiesz, we mnie się załamało wszystko. Ja, ja byłem wściekły na cały świat. Rozumiesz? Ja już go pokochałem, tego mojego ojca. Ale byłem wściekły na cały świat. Ja zobaczyłem, że na tym świecie y, bycie dobrym człowiekiem jest nieopłacalne. Nie opłaci się być dobrym człowiekiem, tak myślałem wtedy. Że bo dobrzy ludzie to są ci, po których się depcze. A źli to są ci, którzy idą, e, wiesz, jak przecinak przez życie i oni są tymi zwycięzcami. Ja taki chciałem być. I wiesz, we mnie był ogromny lęk. Ja się bałem życia. A więc zacząłem robić wszystko, e, żeby ten lęk zabić. I rozpoznałem taką zasadę, że jak się ma dużo pieniędzy, to się mniej człowiek boi. A więc chciałem mieć dużo pieniędzy. Bo zobaczyłem, że jak masz pieniądze, to masz władzę. Jak masz władzę, to nie boisz się, to boją się ciebie. Ja rozpoznałem taką zasadę, że żeby nie bać się innych ludzi, to byłem agresywny wobec innych ludzi. I tak zacząłem żyć. Zacząłem kraść, a zaczęliśmy robić różne rzeczy, wyłudzać haracze. Trafiłem po raz drugi do więzienia za napad z bronią w ręku na kantor wymiany walut. I wiedziałem, że teraz już nie dostanę kilka lat i też nie wyjdę za kilka lat. Wiedziałem, że dostanę z dziesięć lat za to, pięć mi odwieszą, to miał piętnaście. Ojciec nie żyje, a więc spędzę, nie wiem, może całe te piętnaście lat w więzieniu. I postanowiłem zrobić wszystko, żeby wyjść z tego więzienia. I w tym czasie, żeby wyjść z Polskiego więzienia trzeba było być chorym na coś, co powodowało, że nie mogłeś tam przebywać, bo groziła ci śmierć. I ja zacząłem myśleć o tym, w jaki sposób rozchorować się. Wiecie, dlaczego wam o tym mówię? Żebyście wiedzieli, do jakiego stopnia człowiek może upaść. I że e, jakby nie ma końca e, jakby upadkowi człowieka. Ale też, żebyście wiedzieli, z jakiego kanału wyszedłem. I ja dowiedziałem się w tym czasie, że w polskim, w polskim więziennictwie nie leczą chorób zatoki szczękowo-twarzowej. I ja poprosiłem moich dwóch kolegów, żeby na siłowni w więzieniu złamali mi szczękę. Oni mi złamali szczękę, a potem sobie robiłem zastrzyki w twarz. I powstał guz. I oni to badali przez dwa lata. Ci lekarze więzienni stwierdzili, że mam nowotwór. I wypuścili mnie na wolność. Siedziałem niecałe trzy lata. Oczywiście proces dalej miałem, ale już występowałem z wolnej stopy, byłem na zewnątrz. Wiesz, ale w tym czasie, kiedy siedziałem w więzieniu, poznałem ludzi, którzy nie byli takimi przestępcami drobnymi jak ja. To byli ludzie, którzy e, wyłudzali pieniądze z banków, którzy handlowali narkotykami, którzy mieli dużo pieniędzy. Oni mi opowiadali o tych rzeczach. Ale dopiero wtedy, kiedy wyszedłem i zacząłem się kontaktować z tymi ludźmi, ja zobaczyłem, zobaczyłem, że to jest realne, że tak to wygląda, że w Polsce można mieć dużo pieniędzy i nie siedzieć w więzieniu i nie pracować. I to było, ja, ja wiecie, dla mnie to było odkrycie. Ja zacząłem spotykać się z tymi ludźmi. Wiecie, um, wiele osób, często jak jesteśmy w szkołach, często na naszych spotkaniach są dilerzy, którzy handlują, którzy mają przy sobie nawet narkotyki. Teraz w zeszłym tygodniu mieliśmy spotkanie w takim dużym liceum w Warszawie i tam na dwie tury mieliśmy spotkania i przed drugą turą oczekiwaliśmy, no tam mieliśmy powiedzmy pół godziny przerwy i e, przy drzwiach tłum był i dwóch ludzi handlowało narkotykami, dwóch uczniów, jeden sprzedawał, drugi kupował. Jeden z naszych chłopaków, którzy byli, byli ze mną, przyszli i mówią: Artur, mówi, zobacz, jemu wypadła tam taka pękra towaru, tam było kilka toreb. I oni potem byli na spotkaniu. I, i, i ten kolega pokazał mi, którzy to są. Ja mówiłem, wiem, że tutaj jesteś. Wiem, że masz towar przy sobie. Mówię, nie wiem, za kogo się uważasz. Wiesz, to jest ciekawe, bo oni tak głowy ciekawie spuszczają niektórzy wtedy. Udają, że ich nie ma. A oni są.
I mówiłem, nie wiem, ile masz narkotyków dziś, nie wiem, ile w życiu widziałeś najwięcej. Ja pierwsze narkotyki, które dostałem do swojej ręki, to było dwieście pięćdziesiąt gram czystej heroiny, taka kość. Wiesz, jak ja to sprzedałem i zarobiłem na tym sześć tysięcy złotych w trzy godziny, przewożąc to z miejsca na miejsce, to ja uważałem, że jestem panem świata. Rozumiesz? Ja zobaczyłem, że można tak żyć. Wiesz, zaczęliśmy robić różne rzeczy. Handlować narkotykami, produkować narkotyki, mieliśmy swoich dealerów. Yy, docieraliśmy wszędzie, gdzie mogliśmy z narkotykami. Do szkół, do młodych ludzi w naszym mieście. Hurtowo handlowaliśmy bardzo dużą ilością. Produkowaliśmy amfetaminę. Wiecie, wielu z was e, być może już miało z tym kontakt. Ja dzisiaj nie stoję tutaj przed tobą i nie tłumaczę ci, żebyś nie brał. Ja coś ci powiem. Jeżeli bierzesz narkotyki, jeżeli próbowałeś to robić, to jesteś w ogóle nieprzytomny. Wiecie, to jest taka trucizna, wiem, bo sam to robiłem. Rozumiecie? Robiłem to. To jest trucizna, która jest w stanie zniszczyć absolutnie cały twój mózg. Są ludzie, którzy już nigdy nie wrócili do normalnego stanu funkcjonowania mózgu. Nawet studia pokończyli. Coś ci powiem, nawet pokończyli studia, ale to już nie są normalni ludzie. To już nie są ludzie normalni. Oni myślą, że są normalni, ale to nie są normalni ludzie. Nie mówiąc o zniszczeniu organizmu, jaki, jaki powodują narkotyki. Ja dzisiaj rozmawiałem y, tutaj w gabinecie z panią dyrektor i mówiłem jej o tym, że główną rzeczą, z której się składa amfetamina, to jest wywoływacz do zdjęć, który jest na bazie y, ołowiu. I przez sześć miesięcy wciąganie fety, moi drodzy, powoduje prawdopodobnie początki ołowicy w twoim życiu. Rozumiesz? Nie trzeba e, pracować wiele lat pod ziemią, żeby mieć ołowicę. Można być po prostu zwykłym melanżowiczem, rozumiesz? I będzie się miało ołowicę później. Ciekawa akcja, nie? Wiecie, marihuanę moczy się w takim dziadostwie, że się nie mieści w głowie, żeby ona miała kopa. W takiej chemii się moczy. Wiecie, chcę, żebyście to wiedzieli, ponieważ ja nie tylko handlowałem narkotykami, hurtowo i detalicznie, ale brałem narkotyki i byłem narkomanem. I trzykrotnie umierałem od narkotyków. Trzykrotnie byłem nogą na tamtym świecie. Stawało mi serce, dostawałem paraliżu. W konsekwencji od tego, że brałem kokainę, byłem epileptykiem. Rozumiesz? Ja, żeby wyjść rano z domu, musiałem brać garść prochów, środków Antydepresyjnych i innych rzeczy, popijałem to dwoma Red Bullami, żebym ja w ogóle wszedł na jakiś obrót. Ale na zewnątrz wszystko było super. Jest super. Wszyscy mówią ekstra. Wiesz, dla mnie ćpun, wiesz, jak to był dla mnie ćpun? Ten, co leży gdzieś na dworcu centralnym i sobie gdzieś w żyłę wstrzykuje jakiś tam polski kompot. To był dla mnie ćpun. Tak? Ale ja? Co ty? Ja mam B M W, ja świetnie wyglądam, rozumiesz, o co chodzi? Potrafię tysiąc dolarów wydać w noc. Uważałem, że jestem kimś, byłem zwykłym ćpunem. Nie ma różnicy między ćpunem takiego rzędu, a eleganckim ćpunem. Nie ma różnicy między meliną, gdzie się bierze heroinę, a fajną imprezą. Nie ma różnicy. Ćpun to ćpun. Tak jak alkoholik to alkoholik. Jeden pije denaturat i stoi pod Biedronką, rozumiesz, poratuj dziesięć groszy. Mówi się, ale menel. Ale kiedyś pamiętam, siedzę w takiej restauracji i przychodzi człowieku taki pan, taki miał dłuższy płaszcz i tą torbę miał taką lekarską. Z tego dowiedziałem się, że to lekarz. I sobie siedzę, jem sobie spaghetti, a on się patrzy takim wylęknionym wzrokiem tej barmanki mówi, tam pani, pani Kasiu, pani, pani Jasiu, to co zwykle. Ja mówię, ciekawe co zwykle będzie. A ona mówi, dobrze panie doktorze. I wzięła taką szklanę wódki, znaczy taką szklankę nalała trzy czwarte wódki, dodała e, soku pomarańczowego, a on tak. Ja sobie myślałem, mówię, nie daj Boże, żeby to chirurg był. Rozumiesz mnie? Pan doktor, alkoholik. Nie ma różnicy. Nałóg to nałóg, on zżera każdego. Możesz kozaczyć, możesz mieć dużo pieniędzy i uważać, że ja w życiu się nie wkręcę. Zobaczysz, czy się nie wkręcisz. Jeżeli dalej będziesz e, e, tak robił, to zobaczysz, czy się nie wkręcisz. A nawet jeżeli nie staniesz się narkomanem, bo wcale nie musisz, to pamiętaj, że twój mózg zostaje zniszczony za każdym razem, kiedy bierzesz jednego bucha. Po prostu, jak, nie, jak chcesz, to sobie obejrzyj na YouTube taki film o facecie, który się zawiesił. Wziął sześć machów pod rząd i na półtora roku mu tak zostało. Rozumiesz, tak chodził potem. O facecie, który się zawiesił. Zobaczcie to, bo to jest jazda. To jest, to jest naprawdę, to jest tragikomedia, bo to jest pokazane coś, ale to jest tragedia. Facet, który ma biznes, który tam jest maklerem w ogóle, coś w tym rodzaju, rozumiesz? On potem chodził, to nie znaczy, że on był niesprawny socjalnie zupełnie. On był sprawny, tak? Tylko w głowie miał sieczkę. Sieczkę miał. Taki gość, co pilnował na takiego pola, mieliśmy takie poletko marihuany i mieliśmy takiego gościa, który to jarał i on tam siedział i tam tego pilnował. Ten chłopak, on cały czas jarał, rozumiesz? Non stop jarał, był chudy jak badyl i on w ogóle jak z nim rozmawiałeś, to nawet innego słownictwa używał. Rozumiesz? On nie mówił herbata, tylko herbatura. On nie mówił chleb, tylko kruszelec. Człowieku, facet miał zajechaną Jak koń szmaciarza pod Marychy. Rozumiesz? Ja dzisiaj uważam, że człowiek, który świadomie bierze narkotyki, to jest debil. Rozumiesz? I tyle. I to, to jest debilizm. Bo to jest świadome podawanie sobie trucizny. Wiesz, żebym ja nie doświadczył tego osobiście, ja bym nigdy nie uwierzył, yy, yy, kiedy by mi jakiś terapeuci to powiedzieli, bo ja sobie powiedział, no tak, terapeuta to im za to płacą, dają mu cash. Słuchaj, mi nikt za to nie płaci tutaj. Nikt. Nikt nie płaci mi za to, że tutaj przyjechałem i za to, że wam o tym opowiadam. Mamy fundację, mamy fundatorów. Są ludzie, yy, którzy z czystego serca dają pieniądze, żebyśmy mogli jeździć po Polsce i mówić do ludzi o tych rzeczach. Mówię dlatego wam to z, z, z własnego doświadczenia, z tego, co ja przeżyłem. Nie bądź głupi po prostu. Czy na przykład wiesz, że każdy człowiek ma odrębną tolerancję organizmu? Odrę... Każdy z nas, jak tutaj siedzimy, tak jak mamy różne linie papilarne, rozumiesz, i każdy z nas ma inną siatkówkę wokół, to każdy z nas, z nas ma inną tolerancję. Jeden mówi, wiesz, ja to mogę, mówi człowieku, nie wiesz, ile ja się mogę nawciągać, a drugiego jeden śledź załatwi. Było trzech kolesi, pojechali sobie na imprezę do Włoch, zarobili, tacy złodzieje samochodów, zarobili sobie, pojechali na imprezę do Włoch, słuchajcie. Wróciło już nie trzech, tylko dwóch. Jeden został. Mieli fajny melanż. Rozumiesz? Jeden został. I oni nie wąchali, oni jarali. Chłopakowi stanęło serce. Dziękuję bardzo. Widzisz, mówię ci, żebyś zrozumiał to. Po prostu weź to sobie do serca. Jeżeli będziesz kiedykolwiek chciał, to sobie wejdź na... Ja, sobie, ja tobie to potem napiszę na tej tablicy. Wejdź sobie w Google, wpisz sobie Artur Ceroński, moje imię, nazwisko i tam ci wyskoczą.